Witam Was w kolejnym odcinku z serii Przez Świat w Klapkach w sezonie trzecim. W tym odcineczku zaczniemy sobie budować już pełną jakby wersję, pełną wersję Krakena. Po prostu jego łeb. O, tak będzie łatwiej to powiedzieć. Mm. No nie będzie to proste. Na pewno nie. Nie wiem w ogóle, jak się za to zabrać. Mm, najpierw może coś przetestuję, a potem zajmę się resztą, chociaż wydaje mi się, że w tym miejscu będzie to zły pomysł. Robienie takiego czegoś. Raczej na pewno. Ten kraken ma być większy. Mhm. Dobra, ten łeb, który będzie jego wychylony, już po prostu... No, muszę to dalej trochę zrobić. Ziemię właśnie marnuję, która mi jest potrzebna. Fajnie. Polecam się na przyszłość. W ogóle nie marnuję budulca. Dobra, także muszę odbić tu kawałek od tej macki. O, żeby zwiększyć jego rozmiary. Ale mi z tego, co ja widzę, nie wyjdzie taki ogromny, jaki chciałam, żeby mi wyszedł. Ale nie ma co się dziwić, to też jest survival, no to... <clears throat> to trochę tu... Trochę tu ciężej coś się buduje, no. Nie ma co mówić. Okropnie to wygląda. Co ja tu odwaliłam? Normalnie... Dobra, już zacznę go trochę robić kółkowatego bardziej. Bo ten jednak łeb ma być kółkowaty, no. Chociaż trochę. Noc? No błagam. Tak szybko noc się zaczyna robić. O, widzę, że to mi zajmie du... Chwila, moment, ja to robię kratkę od tego, przecież ten łeb nie może być... Mhm. No to czas zniszczyć wszystko. Tak, kocham takie momenty, jak coś nie wyjdzie i trzeba wszystko zniszczyć. Naprawdę. Bo ja to muszę dalej wysunąć. Nie może być tak blisko. O, chociaż się jeden ostał. No i przy okazji zejdę na dół jeszcze pójść spać. No i... No, jesteśmy w kropce, bo muszę jechać po żelazo.
Ja zawsze jakieś problemy. Dobra, także widzimy się za chwilę. No i teraz jest lepsza odległość. Myślę, że... Myślę, że będzie ok. O, chmurki niedaleko mnie. A jeszcze chciałabym niemu kapelusz zrobić. Kapelusz? Czapkę kapitana. Nie jest za wysoka. Chwila, moment. A, zapomniałam. No musi być trochę okrągła, bo nie może być to taki, wiecie, jakby takie mega proste też. By to trochę jakby łeb zaczynało przy-, przypominać. Buduję i nie wiem, jak wygląda. To jest chyba najgorsze, co może kogoś spotkać. Dobra. Mm, ciekawe, jak głęboko spadnę. No, trochę głęboko poleciałam. Sprawdźmy, jak to wygląda tak z daleka bardziej. No, no. Tylko jeszcze na prawo trzeba dobudować, żeby to była bardziej taka głowa. No i będzie git, jak takie coś zrobię. Będzie wyglądać dobrze. To dopiero jest ża-, jest, y, zarys tego, jak to ma wyglądać. No to pomyślcie sobie, jak to będzie miało, jak to będzie wyglądało tak na serio. Będzie naprawdę niesamowity projekt. Bardzo duży, jak, jak na survival. O, dobra, właśnie gdzieś tutaj sobie wezmę, to zniszczę. Ja sobie ost-, od razu zacznę niszczyć też tą ziemię, bo ja ją całą będę musiała zniszczyć. Ym, no jakby, no tej ziemi tutaj nie może być w ogóle. No bo to będzie wszystko psuło. Nie to... O, ale już się powoli zaczynam cieszyć, no bo to zaczyna powoli przypominać krakena. Znaczy już zaczęło przypominać jakąś tam kałamarnicę, czy no jakiegoś tam głowonoga. Ogólnie zaczynało to przypominać. Bo nie wiem, zawsze, zawsze mi śmieszna nazwa głowonóg. Wyobraźcie sobie takiego ludzika Lego, który ma tylko głowę i nogi. <laughs> No wszystko wygląda śmiesznie. Dobra, załóżmy, że... Mm, o, na tyle kratek się zrobi takie wysunięcie. Tylko muszę się pilnować, żeby... Gdzie mnie tu jakieś błędy? No i jak ja się mam teraz przypiąć? E, muszę patrzeć, żebym, e, też nie, prze-, nie przesadziła z tym przesuwaniem się. Żeby nie wyszło... A nie, w sumie widzę cień, gdzie się zaczyna, gdzie się kończy.
No dobra, będzie gites. Oczywiście z drugiej strony nie wiem, czy się starać robić tak, sa tak samo, bo wątpię, żeby mi wyszło tak samo. No jednak to by było wyzwanie. I to bardzo trudne wyzwanie. Dobra, to się z powrotem dobuduje. Ciach, ciach. No jeszcze jedna. Ciach. I można spadać na dół. Chwila, moment. Tak, można spadać na dół. No, o, no, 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 no i se poleciał, no. Creeper? Creeper, taś, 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 taś. Dobra, niech to tam zostanie. Spójrzmy z daleka. No trochę mi macka zasłania. Nie, no jest gites. Tylko to, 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 to wygląda źle. Wygląda źle. Hmm. Czyli muszę wszystko poprawić. Albo mm, zrobić to inaczej. No ale i tak będę musiała zniszczyć dużą część. Dobra, ale tym się później zajmę, bo się noc robi. Yy, no to trzeba będzie tak ogólnie zniszczyć jakby ten cały rząd, który wybudowałam przed chwilą. I na samym starcie zrobić taki mocny ukos, albo po prostu... Nie, no dobra, po prostu to przerobię jakoś i już, już sobie jakoś tam wymyślę jakiś tam sposób, żeby to wyglądało lepiej. Jezu, jak mi się dużo jeść zachciało. Bo chleb tak dużo daje na jedzenia, że cały czas go trzeba jeść. No ale ja mam tak dużo chleba, że no jak raz zbiorę pole, to mam tyle staków. Naprawdę chyba z sześć czy pięć staków. Eee, ej, ja może tak zostawię. Chwila, moment. Przypomina mi to z kalmara. Dobra, jednak to wygląda epicko. Tylko ta macka jest chyba za blisko niego. Chociaż w sumie może jednak nie. Nie, no dobra, chyba jest za blisko. O Jezu. Ja jestem za blisko wody zdecydowanie. No i teraz muszę się z powrotem do góry dostać. Nie, chociaż... Chyba, że jakoś bym to policzyła, bo muszę mm, zbudować drugą stronę. Chciałabym zbudować ją tak samo, ale mm, no jakby ciężko. Chciałabym sobie wszystko policzyć. Hmm, chyba żebym to zrobiła. W sumie, dobra, wezmę sobie kartkę, policzę to wszystko i zaraz do was wrócę. Bo nie będę wam gadać, o tu jest pięć, tu jest sześć, bla bla bla, tak dalej. Okej, także nie wiem, jak ja to policzyłam, ale z takiego render dista- render distansu, no. Z takiego punktu widzenia tamtej macki policzyłam to wszystko, nie wiem jakim cudem. E, mam nadzieję, że wyszło mi to dobrze. Także raz, dwa, trzy.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tak w kółko. dwadzieścia sześć kratek, także jeżeli coś źle policzyłam, to będzie źle. Jeżeli wszystko dobrze policzyłam, to muszę się pochwalić tym, że bardzo dobrze widzę kratki, nie mając tych linii przedziałowych. Ale jeszcze wolę się nie chwalić, póki nie wiem, czy jest to pewne. Nie wiem jak wam, ale mi to przypomina ogromnego pou. No pou. No normalnie pou. Jeszcze tego wąsy śmieszne zrobię. Niektórzy by rysowali go z takimi jakby wąsami. No. No, uff, powiem wam, że jednak źle zmierzyłam. E, to potem leciałam, wszystko dirtem obliczałam, ale potem już obliczyłam dobrze. Gdzie przydałoby się go zacząć poszerzać, żeby nie był taki mm, niewystający, e, płaski, o, żeby nie był taki płaski. O, musi trochę zacząć wystawać. Co to ma być za chuderlak? Dobra, jak nie będzie dosięgał, to potem się wykombinuje tutaj, o. Dobra, gdzie tu jest? Yy, no, jakoś jestem na środku chyba. <clears throat> Nawet sobie obliczyłam. Wejścia, mm, czekajcie, czterdzieści to pięćdziesiąt dwie kratki on ma, jeśli chodzi o szerokość tych linii od siebie. No i będzie miejsce na kapelusz, zdecydowanie uda mi się go zbudować. Mm. No. A więc jest gites. Myślałam, że mm, będzie mniejszy, ale jednak chyba będzie taki duży, jak chciałam. No i tutaj chyba nie będę odwzorowywać tak samo, chociaż w sumie widzę, jak ja to mniej więcej zrobiłam. Chwila. Mogę zresztą sobie... O. O, troszkę... Oj, troszkę jakby tak teraz się źle patrzy. No, jakoś tam idzie. Może uda mi się odwzorować dobrze. A... Mm, nie wiem. Strzelam, że cztery kratki. Jak będzie źle, to będzie źle. <laughs> Trudno. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. No i coś źle. Dwa, trzy, cztery. No i teraz się złączą i coś tam wyszło mi nie tak. Oj, nie starczyło.
Ciekawe, nie, tutaj chyba jest za dużo. Mm, chwila, ile kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No sześciu, sześciu chyba się nie da skoczyć. Sprawdźmy, jak to wygląda z boku. Czy nie będzie za płaski? Nie, nie będzie za płaski. Znaczy będzie trochę płaski, ale nie będzie źle. No, ale myślę, że ta macka... Nie, nie będzie za mała. Bo ja mu tutaj z tej strony mam zamiar jeszcze zrobić takiego jakby wąsa, mm, który będzie zakrywał jego usta. No i tak o, pod tymi wąsami będzie trochę niżej widać kawałek ust otwartych z takimi ogromnymi białymi kłami. Yy, no i, no i w sumie to t-, taki jest, y, pomysł. Yy, myślałam, no chmury go trochę przykrywają, zależy jak się spojrzę. Patrzcie. A nie, nie przykrywają go teraz. No ale zrobię mu takiego wąsika. No i dla was to wygląda, jakby było mało zrobione, ale powiem wam, że to tyle roboty przy tym, że to naprawdę dużo jest. Mm, dobra, jest woda, jest kolor. Jeszcze mam więcej? Więcej mam, oczywiście. Oczywiście wiadomo, teraz tego wszystkiego nie zużyję, bo nie będę aż tyle tego niszczyć. Ale powiem wam, że jestem, że się cieszę po prostu, bo normalnie strasznie dużo zrobiliśmy tego krakena w tym i w poprzednim odcinku. Yy, dokończyliśmy jedną mackę. Yy, teraz robimy ciało krakena. Idzie to coraz lepiej i coraz szybciej. Co jest, y, bardzo pocieszającym i fajnym widokiem. No wiadomo, tym, coś, tym się dłużej coś robi, tym szybciej idzie. A to jest zawsze fajny widok, jak się coś szybciej robi. No. I że tak dobrze mi wyszło na survivalu. Nigdy się nie spodziewałam, że na survivalu zbuduję takie coś. Naprawdę jest mega duża. Ale się cieszę, bo będzie wyglądał ładnie ten kraken. Przynajmniej tak mi się wydaje. Czy nie jest trochę? Nie, nie jest za jasny, jest git. Jakby był z tego koloru, to byłby trochę za jasny moim zdaniem. Ale że no jak się zaleje to wodą, to jest trochę ciemniejszy, no to jest git. Proszę bardzo, proszę bardzo. Proszę. O. No i tak to ma wyglądać. Pięknie, cudownie działa wszystko.
Tylko mnie ciekawi, ile ten odcinek trwa. Nie mam pojęcia. Jakby był za długi, to przepraszam. Jakby był za krótki, a wątpię, żeby mi wyszedł za krótki, to też przepraszam. Chociaż nie wiem, zależy jak uważacie, ile powinny trwać te odcinki. Może pół godziny, a może piętnaście minut? Nie wiem, napiszcie w komentarzu. Tak w ogóle wpadłam na dwa pomysły. Yy, że zamiast może drewna, to dam po prostu dirta do tej łodzi. No bo, no wiecie, jakby, nie wiem, no trochę dużo jakby tego drewna trzeba by było. Ym, no i, i chciałabym może jeszcze dodać y, szkło w, kształ- w kolorze niebieskim tutaj o dookoła, że niby on dopiero wsadził tą mackę i że taki plusk się ogromny zrobił. Że jakby, no że plusła woda po prostu. O, macie tutaj jedną kałamarnicę właśnie. Chcę poznać swojego kolegę. Tylko nie wiem, czy tak z takiego bliska chcę na pewno poznać. Tutaj nie, tutaj jeszcze trzeba. Trzeba to zmienić. Dobra, po, po, przepłynę sobie pod tym. Będzie szybciej niż naokoło. Bo tak mi się w sumie bynajmniej wydaje. Serio, akurat się noc robi. Mhm. Ciekawie. Nie będę praco- nie będę pracować w nocy, bo będzie pewnie tak, że mnie zaraz moby zjedzą albo coś. No i nie wyszło mi. Chyba że tego się skoku nie dało zrobić. Nie wiem, nie liczyłam klat-, kratek. Klatek. Ile mam klatek na sekundę? Jakoś sześćdziesiąt klatek na sekundę mam. Także w sumie jest git, jeżeli chodzi o klatki. No, jakoś tam, nie wiem, mniej więcej równo jest to chyba zrobione. A może w ogóle nie jest zrobione równo. Nie wiem. Jaki cudowny zachód pod wodą. A żeby takie rzeczy było widać w prawdziwym życiu, to ja bym się trochę bała. Gdzie, że bym się trochę bała, że widać koniec świata. Ciekawe, czy moby się zdążyły zrespić. Hmm, może nie, może tak. Ale morze jest wielkie i szerokie. Także nie wiem, czy dostanę na to pytanie odpowiedź. Także na pewno jest tak szybciej, niż jakbym miała płynąć. No i zeskoczę sobie zaraz. Za momencik. O, tutaj o. O Jezu. Nie, nie wyszło. Ale żyję. Boże, ale bym się wkurzyła. Nie dość, żebym nie wyłowiła tych rzeczy, to jeszcze na dodatek straciłabym cały level. Boże, dwa najgorsze koszmary. Dobrze, że to zwykła zbrojka. Jezu, ja... Uff. Ło. Ale bym się wkurzyła na samą siebie. Nawet mi się nie chce myśleć jak bardzo.
Dobra, także tą pierwszą warstwę można sobie tak o <clears throat> jakby zbudować. Tylko teraz pytanie, no bo żeby on też taki płaski nie wyszedł z tej perspektywy, że będzie po prostu taki kloc tutaj o do góry cały taki, to żeby on się zwężał trochę w tą stronę. Ale wiadomo, na tej warstwie jeszcze nie będzie się zwężał. Chyba na następnej też nie. O, o nie, wow, wow, tylko ten kilof mi został. Ja myślałam, że jeszcze jeden, a tu widzę, że jednak nie. No to nie fajnie. Fa- fajne, że tyle materiału mam zmarnowanego jakby. By to może, mogło, może wystawać, ale na odwrót. O, na odwrót to by wyglądało ładnie. No, żeby mi tutaj o wystawał. Ładna ozdóbka by wtedy była. Ozdóbka, no ładniejszy by był po prostu. A z tej strony mi to nie jest potrzebne. No ale zostało. Jak mu przecież tutaj odała? Nie, to by i tak nie wystawało. To trzeba byłoby inaczej po prostu zrobić. Halo? No daj się. O. No i proszę bardzo. Panie i panowie, a oto zalążek wizerunku krakena. Jezu, ile tych kałamarnic tu jest. Czy to głowonogi? Ja nie wiem. Może głowonogi. Chociaż to chyba jest, znaczy to jest z tej samej rodziny na pewno. No bo to jest głowonóg, no bo ma głowę i nogi. No tu nie ma co się kłócić, no tam nie ma nic więcej poza głową i nogami. No i skończyło mi się. Więc jak mi się skończyło, to ja będę już... O, ale głośno powiedziałam ja. To ja będę już kończyć ten odcineczek. A, zrobiliśmy i tak bardzo dużo. Więc się cieszę. Ale jeszcze wiadomo, będą macki. Jak wybuduję już jakby całą jego konstrukcję z dwóch stron, to mam również zamiar dać mu jakieś tam szczegóły, czyli nie wiem, że tutaj o ma inny kolor, tutaj wiecie, ma jakiś coś tam bardziej wystający kształt, tutaj mniej. Wiecie, żeby on nie był też taki pusty. Także ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. O, mam skina Steve'a. Serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeszcze miłego dnia lub wieczora i cześć!
Ile je.